W ostatnich dniach byliśmy świadkami jednej z najciekawszych przemian, a także jednych z najciekawszych zwrotów akcji na anglojęzycznym YouTubie.
Two steps ahead.
A sposób ujawnienia tego wszystkiego, no myślę, że był taki, że nikt się tego nie spodziewał. Nikocado Avocado to gość, który rozpoczynał swoją przygodę na YouTubie od filmów o wegańskiej diecie,
I ate five avocados for dinner tonight.
zdrowym, takim pełnym pasji y, życiu. Y, dosyć często nagrywał te filmy razem ze swoim partnerem. Oprócz tego był skrzypkiem i to całkiem nie byle jakim. Uczęszczał do Juilliard, czyli jednej z bardziej prestiżowych szkół muzycznych na świecie. Dawał także lekcje gry na skrzypcach, a na YouTubie chciał pokazywać swój styl życia, chciał też przede wszystkim inspirować, jak sam mówi. Jednak w pewnym momencie odkrył mukbangi. I od tego wszystko się zmieniło. Dla niewiedzących, mukbangi to takie filmy, w których twórca je jedzenie, od czasu do czasu coś mówiąc, ale no przede wszystkim chodzi o sam fakt jedzenia jedzenia. I całym zamysłem tego typu filmów jest głównie to, że odbiorca, który też akurat je na przykład obiad, może sobie włączyć taki film i no, wychillować, czuć się, jakby jadł równocześnie z kimś. Trochę podobnie jak ludzie oglądają Książula, mam wrażenie. Nie, nie pytajcie mnie jakoś dużo bardziej, bo to nigdy nie był mój typ kontentu. Jednak jak możecie podejrzewać, sama forma takich filmów no, nie jest jakoś super skomplikowana, więc twórcy zaczęli wymyślać coraz różniejsze rzeczy, żeby jakoś się wyróżnić. I takim jednym chyba z pierwszych pomysłów przychodzących wszystkim do głowy jest jedzenie po prostu bardzo, bardzo dużo. Nikocado, widząc, że ten format przynosi mu największą popularność, no, zaczął coraz bardziej iść w tę stronę, coraz bardziej do ekstremum przesuwając to wszystko, jedząc coraz bardziej olbrzymie porcje, coraz bardziej niezdrowego jedzenia, często wymieszanego już w taki sposób, że no, nie wiem, wydaje mi się, że to już ludzie przestali oglądać po to, żeby móc przy tym jeść, bo to chyba nic miłego. Zaczął produkować coraz więcej takich filmów, porzucając swoją dotychczasową karierę, a kiedy zauważył, że ludzie głównie obserwują go po to, żeby albo się z niego pośmiać, albo żeby obserwować jego proces samoniszczenia się, zaczął jeszcze bardziej podkręcać swoje filmy. Albo tutaj pokazywał, że on już wymaga specjalistycznej aparatury, bo jest tak mocno schorowany od tej kosmicznej ilości jedzenia, którą przyjmuje, że już musi przemieszczać się na takim skuterku, bo nie jest w stanie chodzić. Zaczął coraz częściej pokazywać swoje breakdowny, które no, wyglądały od początku na mocno wyreżyserowane, ale zdarzały się tak często, a przy tym no, fizycznie tak mocno się zmieniał, że trudno było określić, kiedy on gra, kiedy po prostu tylko trochę podkręca, a kiedy te rzeczy są faktycznie prawdziwe. Jego mąż również zaczął występować na tych filmach i sam też bardzo mocno wizualnie się zmienił. Coraz częściej na filmach pokazywali swoje kłótnie i wspólny płacz, który wyglądał już kompletnie kreskówkowo. Natomiast od czasu do czasu jakiś duży twórca nagrał o nim film, czy to PewDiePie, czy to Penguin Zero, i wszyscy coraz bardziej zaczynali obserwować, dokąd to wszystko pójdzie. Gdzie jest ta granica, przy której on się zatrzyma i kiedy wydarzy się tam jakaś naprawdę tragedia. W pewnym momencie ewidentnie doszedł do ściany.
Jego miniaturki nie mogły być już bardziej szokujące i bardziej kontrowersyjne. Trudno było mu zjeść jeszcze więcej, jeszcze bardziej niezdrowego jedzenia i trudno też mu było się bardziej pokłócić z mężem, czy też zachowywać w bardziej komiksowy, kreskówkowy sposób. Ludzie też przestali mu już wierzyć w cokolwiek, tylko zaczęli traktować go czysto jako abstrakcyjną postać z memów, a jego zasięgi zaczęły powoli spadać. Niecałe dwa lata temu y, otworzył jeszcze podcast z takim innym gościem, gdzie od czasu do czasu przełamywał swoją postać, co ludziom wyraźnie się podobało, no bo ile można być tym samym przerysowanym gościem z jedną emocją. Jednak cały projekt w końcu został porzucony. W zeszłym tygodniu nagrał film pod tytułem Bye, który wyglądał no, na dużo grubszy niż te wszystkie do tej pory razem wzięte. Opowiadał w nim, że teraz już ma naprawdę tego wszystkiego dość, że nie jest w stanie tego robić dłużej, że patrząc wstecz nie może uwierzyć, że podjął decyzję o takiej karierze. Kiedyś mógł być naprawdę dobrym skrzypkiem, inspirować ludzi, porywać tłumy. Opowiadał też o swoim marzeniu, że no, kiedy skończyłby jakiś koncert, to ludzie ustawialiby się w kolejce po jego autograf, dlatego żeby go podziwiali po prostu. A tak idąc w stronę tych kompletnie hardkorowych mukbangów, oczywiście poza tym, że zniszczył swoje zdrowie fizyczne, jak i psychiczne, rozumie, że jego widownia nie ogląda go dlatego, że go w jakikolwiek sposób podziwia, czy też wspiera, tylko po prostu go nienawidzą i albo wchodzą, żeby się pośmiać z niego, albo żeby zobaczyć, kiedy coś mu się stanie, a dodatkowo podkreśla, że całość zupełnie nie była warta, także z tego powodu, że wcale nie zarobił jakoś dużo pieniędzy. Jego główny kanał dostał demonetyzację, więc mimo tych ogromnych wyświetleń, które swego czasu robił, no nie zarabiał na tym, też dosyć trudno jest znaleźć jakiegoś sponsora do tego typu filmów. Twierdził tam, że nienawidzi swojego życia, nienawidzi swojego męża, nienawidzi ludzi, którzy go otaczają.
My finances, I hate my husband, I hate my family, I hate my friends, I hate my work, I hate this country, I hate this place.
Pieniądze, które na przestrzeni swojej kariery zarobił, miał w całości stracić, a także, że jest przerażony przed obraniem jakiejś nowej drogi, bo od paru lat nie robił nic innego poza jedzeniem kosmicznych ilości śmieciowego żarcia. I czy jeśli zrezygnuje z tego kontentu, to czy ktokolwiek będzie nim w jakikolwiek sposób zainteresowany, kiedy no już przestanie być aż tak ekstremalny, to co mu pozostanie? Ten film odbił się dość dużym echem. Nagrał o nim między innymi Sunny V two, to jest dosyć popularny youtuber, który cały swój film zakończył takim przypuszczaniem, że a może gdyby nikocado avocado obrał drogę, że teraz by pokazywał swój proces przemiany, to może to by pomogło ludziom się jakoś nim zainspirować i no, też by było dla ludzi interesujące. W końcu skoro taki gość po czymś tak strasznym byłby w stanie się z tego no, podnieść, no to dlaczego by inne osoby nie mogły? Po dwóch dniach od tego filmu nikocado avocado opublikował swój kolejny film pod tytułem Two Steps Ahead.
Two steps ahead.
Na początku tego filmu jakiś mężczyzna w masce przez parę minut opowiada no, różne rzeczy, oprócz tego, że tam on jest głównym złym i że on potrafi manipulować ludźmi, coś tam, coś tam. W pewnym momencie zdejmuje maskę i okazuje się, że jest pod nią nikocado avocado, tylko lekko chudszy.
So I am the villain.
Okazuje się, że filmy, które wypuszczał przez ostatnie dwa lata, były nagrane dużo wcześniej, na zapas. A przez ostatnie dwa lata zamiast nagrywać, skupił się na chudnięciu. Startował z trochę ponad sto osiemdziesiąt kilogramów i zrzucił do około sześćdziesięciu siedmiu. Zrzucić prawie sto dwadzieścia kilogramów w dwa lata to wydaje mi się, że jest chyba całkiem niezły wynik. Jestem w ogóle ciekaw, jak on przekminił to, żeby przez te dwa lata nikt mu, no nie wiem, w jakimś tam miejscu publicznym nie zrobił zdjęcia, czy gdziekolwiek, no bo no, cały fortel by się wydał. Ale jakoś to udało mu się ułożyć. Na filmie też występuje papuga, która no, wygląda identycznie jak ta sprzed dziesięciu lat, kiedy zaczynał swój kanał, więc całość trochę wygląda tak, jakby przez te no, prawie dziesięć lat zupełnie nic się nie wydarzyło. Hej, hej, słyszysz mnie? Wszyscy się martwimy, obudź się, proszę. Nikocado avocado nigdy nie przytył. Jest dwa tysiące szesnasty rok. Przerywamy tę symulację, obudź się, proszę. dwa tysiące dwudziesty? O czym ty mówisz? O niczym takim nie słyszeliśmy. On sam zresztą mówi, że czuje się, jakbyś obudził się z jakiegoś złego snu. I mówi, że nadal kocha mukbangi i nadal chciałby je realizować, nadal kocha jeść, ale już no, nie w takich ilościach i nie tego typu jedzenie. Film oczywiście kompletnie wystrzelił w dwie doby, zdobywając jakoś tam grubo ponad dwadzieścia milionów wyświetleń i wszyscy zastanawiają się, co dalej. Czy dalej będzie robił po prostu mukbangi, tylko no, jako chudsza wersja siebie? Wtedy jestem ciekaw, jak długo rzeczywiście zostanie popularny, bo teraz po takiej niesamowitej akcji szachów pięć D, no to wiadomo, że wszyscy będą się przez jakiś tam jeszcze miesiąc, dwa bardzo mocno tym interesować. Ale czy uda mu się utrzymać tę uwagę dłużej, a może będzie pokazywał dopiero teraz proces swojej przemiany. Być może przez te dwa lata jakoś to dokumentował i dopiero teraz po wielkim revealu będzie to publikował. Kto wie. A oprócz tego w dzisiejszych newsach o bardzo dziwnej sprawie, w której gość, który po prostu posługiwał się A I, może w ogóle mieć duże nieprzyjemności, nawet trafić do więzienia. O bardzo dziwnych słowach Kaczyńskiego i co w ogóle grozi PiSowi w związku z tą aferą, co jest dosyć dziwne, a także wiele więcej, jak zawsze. Nie mamy czasu, zaczynajmy.
Jako nasz krótki co hopnewsowy news ciekawostkę, to mam dla was dosyć ciekawe wyznanie Sławomira Mentzena. Sławomir Mentzen ostatnio udzielał wywiadu Rymanowskiemu i w pewnym momencie został zapytany, czy to nie jest tak, że on zawsze przybiera jakąś maskę, bo on się wydaje taki nieszczery i taki bez emocji. I Mentzen wtedy powiedział, że nie, nie jest tak, aczkolwiek no, ten taki, bo ponieważ prywatnie również taki jest, aczkolwiek taki jego odbiór może mieć związek z tym, że został u niego zdiagnozowany zespół Aspergera. Mówi, że o istnieniu w ogóle takiej przypadłości dowiedział się dopiero już po trzydziestym roku życia i to jakoś tam przypadkowo z rozmowy z innym w ogóle gościem z Konfederacji, że wtedy zaczął bardziej interesować się tym tematem i okazało się, że o, to różne rzeczy, które wcześniej po prostu myślał, że no, taki jest i ma jakiś tam zespół cech, mogą wynikać po prostu z jednego źródła. Twierdzi, że ta przypadłość zarówno czasem mu pomaga, jak i przeszkadza. Pomaga wtedy, kiedy no, potrafi coś ocenić bez włączania większych emocji, a także, że kiedy się na czymś zafiksuje i chce się w czymś stać na przykład lepszy, no to jest naprawdę w stanie długo nad tym siedzieć i długo się czegoś uczyć, czy no, długo coś tworzyć. Natomiast z minusów, że często jest mu trudno odczytywać emocje innych, szczególnie kiedy rozmawia z kimś sam na sam, że często trudniej mu jest gdzieś tam zrozumieć innych ludzi. Natomiast ja opowiadam o tym z tego względu, że jest to dla mnie dosyć ciekawe, że polityk, zwłaszcza z tej strony sceny politycznej, opowiada o jakiejś swojej inności, co oczywiście może mieć związek z tym, co dosyć niedawno mówił w związku z zastartowaniem w wyborach prezydenckich, że trzeba się jak najmocniej wyróżnić, no i to takie wyznanie z pewnością go wyróżnia spośród innych kandydatów. Natomiast coś takiego u polityka no, może być odczytane przez wiele osób jako jakiś pewien rodzaj słabości, więc no, tym bardziej jest to dosyć ciekawa sprawa, że postanowił o tym tak otwarcie opowiedzieć. Następny news. W Ameryce sąd zatrzymał gościa, który dosyć sprytnie wymyślił, jak z platform streamingowych wyciągnąć około dziesięć milionów dolarów. Siedem lat temu razem z paroma innymi osobami miał on stworzyć boty, które bardzo szybko generowały setki tysięcy utworów, generowały też nazwy dla nieistniejących zespołów, zakładało konta na platformach streamingowych dla tych zespołów i wrzucały tam ich muzykę. Natomiast no, jest jeszcze tutaj jeden zasadniczy problem, że no, czy ktoś chciałby słuchać takiej setki tysięcy utworów, które są wygenerowane przez A I i nie są robione na takie śmieszne utwory A I, są po prostu generowane na jak największą masówę. No, z tym akurat mógł być dosyć problem, tak więc ci goście stworzyli jeszcze dodatkowe boty, które z kolei słuchały tej muzyki. Dzięki temu udało im się wygenerować no, miliony odsłuchań na tych no, nieistniejących utworach. A gość w dwa tysiące osiemnastym roku do tych swoich dwóch współpracowników w tym niecnym procederze napisał: potrzebujemy tony piosenek szybko, żeby to zadziałało, zanim platformy zaktualizują swoje regulaminy zwalczania oszustw. Udało mu się na odsłuchaniach tych piosenek zarobić no właśnie około dziesięć milionów dolarów. Natomiast teraz jest oskarżony o zarzut prania pieniędzy i oszustw finansowych. I co ciekawe, grozi mu do dwudziestu lat, co jest no co najmniej kontrowersyjne, bo czy fakt, że gość znalazł lukę w Matrixie i ją jak najbardziej wykorzystywał, a platformy streamingowe no przyzwalały na to w jakiś sposób, w sensie no nie wiedziały, że tak się dzieje, ale no też nie, za, nie przeciwdziałały temu, to czy takie dojenie Matrixa można uznać za oszustwo finansowe, czy też za bardzo duży spryt? Gość oczywiście nie przyznaje się do zarzutów, twierdzi, że nikogo nie oszukał i jest to faktycznie dosyć ciekawa sprawa, jak to ostatecznie sąd rozwiąże, chociaż coś mi mówi, że no jednak platformy streamingowe, nie, one mają dosyć duże pieniądze i to większe niż dziesięć milionów dolarów. Nie zdziwiłbym się, jakby tam no, dosyć mocno podziałały, żeby zrobić z niego przykład, żeby następnym osobom nie przychodziło coś takiego do głowy. Następny news. Być może kojarzycie, że przez tam, no już w skrócie mówiąc, różne nieprawidłowości PiS straci bardzo duże dofinansowanie. Według różnych wyliczeń to tam będzie z sześćdziesiąt milionów złotych na przestrzeni paru lat. Niektórzy mówią, że będzie to jeszcze więcej, niektórzy, że dużo mniej, ale w każdym razie no, na pewno strata takich pieniędzy jest dotkliwa dla partii. Dlatego Jarosław Kaczyński od razu wyszedł z przemówieniem, że wzywa wszystkich sympatyków partii do no, donatowania ich. A propos donatowania, co wtorek na tym kanale live'y. Całkiem fajne, więc wpadnijcie. Od razu utworzyła się kontraakcja osób, które niespecjalnie przepadają za PiS-em, aby wysyłać na konto partii przelewy po jeden grosz z różnymi, no przeważnie niecenzuralnymi tytułami przelewów, ponieważ PiS będzie musiał zwracać takie przelewy i zwrot będzie ich kosztował parę złotych. No a tutaj by dostali w razie czego maks jeden grosz, więc no jakoś super by ich to nie ratowało. Kaczyński wtedy powiedział, że on słyszał o tej akcji i że to nic nie szkodzi, bo przynajmniej jak tam trzeba wypełnić różne pola i trzeba podać różne swoje dane, to oni będą wiedzieli, gdzie są silni razem i kim są silni razem, czyli no osoby nieprzychylne ich partii. I to wywołało dosyć duże kontrowersje, bo co to jest w ogóle za wypowiedź? Po co szefowi partii w demokratycznym kraju wiedzieć, gdzie są obywatele nieprzychylni jego partii? Co on chce z nimi robić? Chodzić do domu i ich jakoś tam straszyć? W jakikolwiek inny sposób starać się im zaszkodzić? No, wyglądało to na próbę takiego straszenia tych osób, a no, trochę dziwnie, żeby szef partii robił coś takiego. PiS wymagał jeszcze, żeby w tytule przelewu podać swój PESEL. No i tutaj jest największy problem, ponieważ PESEL jest jedną no, z danych chronionych przez RODO i nie można wymagać od kogokolwiek, żeby wpisał swój PESEL w tytuł przelewu. Sprawa została zgłoszona do Urzędu Ochrony Danych Osobowych i chwilę po tym zgłoszeniu Jarosław Kaczyński wypowiedział się. Przede wszystkim nie będzie już wymogu wpisywania numeru PESEL, bo to wynikało z wewnętrznych regulacji. Za chwilę będą gotowe wszystkie te możliwości związane z przekazywaniem przelewów przez internet. Więc patrząc po tym, jak szybko wycofali się z tego pomysłu, no wygląda, jakby faktycznie nie był to No, najlepszy pomysł. Natomiast wycofanie się w tym momencie no, nie sprawia, że magicznie całej sprawy nie ma. Już te dosyć dużo tych przelewów poszło, więc sprawa na pewno będzie miała swój dalszy ciąg i zobaczymy, czy nie dostaną kolejnej kary. Jeśli nie widzieliście mojego ostatniego filmu, w którym opowiadałem dosyć długo o bardzo dziwnych zawiłościach związanych z fundacją Filipa Chajzera, a na samym końcu okazuje się, że Filip Chajzer prawdopodobnie w wielu sprawach miał rację, to teraz się na mnie wyświetla, odsyłam was, kliknijcie. Ja jestem Hop, wasz najlepszy.